Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Tarot z Planem Duszy. W czytaniach Tarota na marzec dla każdego znaku zodiaku będzie osobne czytanie i będziecie mogli sobie posłuchać, co też karty mają do powiedzenia. Czytania są ogólne, dlatego warto nie brać tego wszystkiego bardzo dosłownie. Natomiast na pewno można się tutaj zainspirować, potraktować trochę to, te czytania Tarota jako taką prognozę, która nadchodzi. Czy zabrać parasol, czy, czy może można się bez niego obyć. Taka to prognoza. Często patrzymy w niebo, żeby zobaczyć, czy się zbierają chmury, więc właśnie chodzi o to, żeby być uprzedzonym. A czy będziecie uprzedzeni? No to zobaczymy. I jeszcze chciałam bardzo Wam podziękować za Waszą obecność, za komentarze, za wszystko, co tutaj przynosicie ze sobą. Bardzo mi jest miło z tego powodu, że doceniacie moją pracę. Z góry przepraszam za odgłosy, które słychać czasami w nagrywania, nagraniach filmów, dlatego że mam małego psa, mopsa. Mopsy są hałaśliwe niestety, lub też stety. Wszystko zależy od tego, co kto lubi. Także za te efekty specjalne przepraszam. Co jeszcze? Jeszcze tak, wiosna się zbliża i będzie kolejny kurs odczytu planu duszy w maju online od siedemnastego. Można się zapisywać. Oczywiście sesję odczytu planu duszy polecam, sesję tarota, sesje różnego rodzaju. Jeśli poszukujecie odpowiedzi, to zapraszam. Postaram się towarzyszyć Wam w tej podróży. No i tyle w zasadzie. Teraz przechodzimy już do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na marzec. I zaczynam od kabalistycznego tarota. Będzie jedna karta, a później mamy talię gotycką, taką właśnie Bohemian Gothic Tarot i zobaczymy siedem kart plus karta atmosfery. Pewnie dodam jakieś w trakcie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na ten moment jedna karta dla Was, karta miesiąca. Sprawiedliwość, karta wagi.
No, miesiąc może być właśnie taki chwiejny, <laughs> powiedziałabym. Będzie się szala przeważać. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Tutaj tak powiedziałam, nie wiem dlaczego, ale tak mi się nasunęło, ponieważ y, mamy ścieżkę też Gebura i Tiferet, czyli mamy na drzewie życia tą trudność w Gebura. Po lewej stronie jest ten filar, który jest taki trudny, a w centrum mamy równowagę, więc to będzie tak właśnie przechodzenie mm, przez różne takie etapy. Mogą to być też y, takie osądy, y, dociekanie prawdy, wyroki sądowe, spotkanie z jakąś instytucją. Marzec jawi się jako taki dosyć znaczący miesiąc ze względu właśnie na kartę Wielkich Arkan, która pojawiła się. No zobaczymy, co jeszcze z tej talii drugiej, dodatkowej, w sensie tej, która powie nam więcej, w takim sensie. Zobaczymy, co tutaj jeszcze wyjdzie. Czytanie, pamiętajcie, jest ogólne, także bierzcie to, co Wam pasuje, a co nie, to wiadomo, nie trzeba się tym przejmować. A generalnie nie należy się, się przejmować, tylko cieszyć. Nadchodzi wiosna, dobry, ciepły czas. Dzisiaj bardzo ładnie słońce świeci w moje okna. Także zobaczymy. Dla wszystkich koziorożców, co tutaj jeszcze chce się ukazać. To będzie wasza energia. Tutaj to, co z przeszłości idzie za wami. Teraźniejszość. Tutaj mamy przyszłość. To, co będzie was wspierać, pomagać. Może ktoś to będzie. Tutaj ktoś może was nie wspierać, albo coś może być zablokowane, schowane, trudne. No i wynik. A w atmosferze karta śmierci. Ale macie karty. W sensie takim, że wielkie arkana. Karta śmierci jest kartą skorpiona i transformacji. Zmiany. To jest takie mm, przywrócenie czegoś do życia, może uśmiercenie czegoś, co jest zbędne, bo my tutaj wszyscy jesteśmy, mm, żyjemy po to, żeby cieszyć się życiem.
I cały czas dążyć do rozwoju, do zmiany, do akceptowania zmiany. I tutaj chodzi też o to, żebyśmy akcept-, żebyście Wy zaakceptowali jakąś zmianę czy transformację, która będzie się działa wokoło. No, pierwszą taką zmianą to jest natura, która będzie budzić się do życia i to oczywiście jest bardzo przyjemna transformacja, która nas otacza. Oprócz oczywiście tego klimatu, który się zmienia. No myślę, że oprócz tego będziecie zauważać, co się, co się może wokół Was dziać i czemu chcecie dać życie, a co chcecie wyeliminować. Bo to może tak być właśnie. Zresztą e, ta karta sądzenia, osądzania, karta wagi, ona tutaj ma miecz i ona też lubi eliminować to, co jest mm, nie do końca równoważne. Więc zwróćmy uwagę, co idzie z przeszłości. Wieża. No wieża jest też kartą wielkich arkan i kartą, która eliminuje to, co jest niekoniecznie dobre. I to jest niezależne zupełnie od nas. No widzicie, taki świat. Nawet kamera nie chciała <laughs> współpracować. Okej. No, jak widzicie, jest tu piorun, który jeśli uderzy, to właściwie eliminuje wszystko. To, co jest niepotrzebne, może wydaje nam się, nam, ludziom, że to jest potrzebne. Natomiast jeśli dzieje się tak, że to rozpada się, w co uderzy ten piorun, to znaczy, że to nie było potrzebne i to jest plan boski, a nie ludzki. Więc tutaj jakby jest jakaś siła wyższa, która ma wpływ na wasze życie, coś mogło się rozlecieć, co nie do końca może zaakceptowaliście. I tutaj e, gdzieś jest takie zachwianie, czy dążenie może do prawdy, do osądzenia tego, może ktoś mm, coś wam zabrał, czy wydaje wam się, że ktoś wam zabrał, a to właśnie był palec Boży, e, który może właśnie działał poprzez tą osobę albo rzecz, która została właśnie jakby wprawiona w ruch po to, żeby coś się rozleciało. Tutaj pokazuje się szóstka buław, jeśli chodzi o marzec jako teraźniejszą energię. I powiem Wam, że to bardzo fajnie, dlatego że jest to karta zwycięstwa. Jest to karta działania, które wprowadza taką atmosferę, że właściwie to mogę coś zbudować na tych gruzach i będziecie to robić i będziecie czuć się tacy pełni życia. I w takiej harmonii, czyli będziecie przechodzić do Tifaret, ponieważ szóstki są właśnie w Tifaret, tak samo jak rycerze.
Więc cała ta budowla, która się rozpadła, będzie, czy w ogóle może to być jakaś, mm, jakiś system, który mógł się rozlecieć. I Wy będziecie bardzo fajnie budować to z powrotem i będziecie rozpoznani przez Wasze środowisko, przez ludzi, z którymi jesteście może związani. Będą bić brawo, będą się pasjonować tym, jak, jak fajnie potrafiliście sobie poradzić. Tak przynajmniej to wygląda. Pokonacie każdą przeszkodę i będziecie wyniesieni ponad innych, tak jakbyście byli bardzo rozpoznawalni w tłumie, zwycięzcy. Wygracie na pewno jakąś sprawę sądową, jeśli taką macie, i otrzymacie zadośćuczynienie, tak można też powiedzieć na wprost, bo pokazuje się tutaj królowa monet, a ta królowa monet jest właśnie tą osobą, która ma środki, która potrafi zadbać o siebie i nie tylko o siebie, też o innych. Jest tutaj bogactwo, połączenie z naturą, połączenie z taką przyjemnością też obcowania z tym, co jest namacalne. To jest też bycie opiekunką, może kimś, kto zyskuje na tym, że się opiekuje. Tak też może być. Chodzi w każdym razie o to, że materia pojawi się wokół Was i to jest bardzo dobry znak, ponieważ ta królowa zwykle ma pieniądze i zwykle ma środki na to, co robi. Czyli w pewnym sensie ta wieża, która wcześniej była w przeszłości, spowoduje, że w marcu będziecie bardzo dobrze tutaj funkcjonować. Natomiast energia wasza jeszcze się lepiej pokazuje, ponieważ mamy tutaj dziewiątkę monet. I to jest karta wypracowanego zysku, takiego poczucia, że mam dom, mam pieniądze, mam wszystko, czego potrzebuję. Wypracowane to zostało przeze mnie i stąd tutaj poczucie, że jestem zwycięzcą. I myślę, że dla Was to jest super i to jest świetna dla Was energia jako dla karty, karty, przepraszam, jako dla znaku ziemskiego. Jesteście powiązani tutaj z ziemią, z praktycznością, potraficie bardzo dobrze podejść do, do różnych spraw i myślę, że to, co się zdarzyło, ta, ta wieża, cokolwiek by to nie było, może straciliście pracę, bo to też może być, może straciliście inne rzeczy, ale to zostanie Wam dane czy oddane w dwójnasób.
Co Wam ma pomagać w ogóle tutaj? Czy co jest pozytywnością, taką energią, która stoi obok? I tutaj mamy Króla Monet. Dla niektórych z Was to będzie energia męska w połączeniu z żeńską i w połączeniu z Waszym dobrostanem i tym, że potraficie wprowadzić jednak harmonię. To, co powiedziałam o tej karcie wagi, że tutaj jakieś oceny, że może jakieś przełomy, może jakaś sprawa w sądzie. Wy tutaj jak najbardziej zostaniecie uhonorowani poprzez dary, które będą bardzo mocno namacalne, fizycznie namacalne. I wsparcie, które zazwyczaj na przykład dają rodzice. Zazwyczaj mówię, bo nie wszyscy rodzice dają. Ale tu chodzi o takiego, o taki zastrzyk gotówki, o poczucie wypracowania sobie jakiejś pozycji, o wsparcie męskich członków być może rodziny, żeńskich też. Chodzi o to, że jesteście akceptowani i to, co robicie i to, co wypracowaliście, jest jakby honorowane bardzo mocno przez tych, którzy was otaczają. Niekoniecznie musi to być rodzina, ale jest tutaj jakieś takie spojrzenie z podziwem na kogoś, kto dał sobie radę po jakichś trudnych przejściach. I myślę, że to jest super. I marzec jawi się jako taki dobry miesiąc. Cesarzowa pokazała się jako energia, która jest schowana, może niewidoczna dla Was. Tutaj w ogóle, co ciekawe, e, mamy tą śmierć, która odbija się w lustrze. Cesarzowa reprezentuje Wenus, miłość. I tutaj może niektórzy skupieni na odbudowywaniu jakiegoś swojego życia, czy w jakiejś walce, jeśli walczycie z jakąś instytucją i wygrywacie, to może nie macie czasu na to, czy, czy energii, żeby, żeby kochać, żeby się otwierać na miłość specyficznie. Natomiast to życie, to co mówiłam wcześniej, życie, akceptacja życia, ta transformacja, pożegnanie czegoś, co Wam nie służy, to zobaczcie, tutaj jest pożegnanie tej śmierci. Jest powiedzenie życiu tak i to do Was należy, zrobienie tego. Właśnie w marcu takie odblokowanie energii obfitości, żeby zaczęła płynąć, żebyście otrzymali jeszcze na przykład awans, albo większy zastrzyk gotówki, albo jeszcze inne możliwości, nowe, świeże możliwości, które będą się pojawiać.
A co tutaj jest rezultatem? Sprawiedliwość. No właśnie. Sprawiedliwość wybrzmiewa bardzo mocno w kontekście właśnie takich działań, dochodzenia swoich praw, wygrywania, pozostawania w równowadze, akceptacji tego, co się dzieje i tego, co przynosi wieża, czyli zmiana, tak? Czyli jeśli dzieje się tak, że coś zostaje nam odebrane, to pogodzenie się z tym wprowadza równowagę. I tutaj ta sprawiedliwość to pokazuje, żeby nie oceniać tego ze względu na ludzkie jakieś takie właśnie wyobrażenie. Akceptacja to jest też płynięcie z prądem. Bo jeśli płyniemy z prądem, to właściwie życie płynie. Nie czujemy frustracji, nie czujemy wszelkich tych emocji, które powodują, że nie umiemy odnaleźć się w rzeczywistości. Natomiast marzec dla Was będzie miesiącem, w którym jak najbardziej będziecie odnajdywać się w rzeczywistości, będziecie budować, będziecie otrzymywać i czuć się jak ktoś, kto jest w pełni uposażony. I tutaj nie chodzi o jakieś wielkie pieniądze. Tutaj raczej chodzi o docenienie, poczucie bycia docenionym, poczucie, że jesteście zauważeni też w swoich wysiłkach, bo to też jest istotne. Cała tutaj góra to są monety. To też może być trochę obciążające dla Was. Ja nie mówię, że będzie i że będzie bardzo obciążające, ale możecie czuć się tacy trochę mm, obciążeni tym e, dostatkiem, tak? E, to znaczy, że jest dużo i właściwie czasem jeśli mamy dużo, to może to być ból głowy. Teraz mam ochotę zapytać jeszcze o tą sprawiedliwość i to, co tutaj się dalej może pokazać wokoło. Księżyc i cesarz. No to bardzo też ciekawe, ponieważ księżyc to jest karta, która mówi, żeby posługiwać się intuicją, żeby uwierzyć, ufać tej intuicji, bo wyroki często są nieznane. Natomiast akceptacja, ewentualnie takie działanie, które pozwala patrzeć w przyszłość z nadzieją, Mówi, że to pozwala wtedy utrzymać równowagę, że tutaj nie doszukujemy się, nie świecimy sobie na siłę w tych ciemnościach, żeby odkryć, co będzie za chwilę, tylko akceptujemy to, co przychodzi, to, co przeżywamy też. Cesarz natomiast tutaj pokazuje też możliwość ekspansji, awansu, to co wcześniej powiedziałam, otrzymania jakiegoś splendoru, czyli bycia rozpoznanym, czego możecie nie przeczuwać jeszcze. Możecie tylko tak intuicyjnie czuć, że coś tutaj się kroi. Myślę, że dla niektórych z Was to będzie właśnie otrzymanie jakiegoś awansu, otrzymanie jakiegoś zastrzyku gotówki. Natomiast dla innych to, mo- to może być takie, taka ekspansja, takie utrzymanie swojej energii w takim, w takiej równowadze, w swoim żywiole. Szóstka mieczy. Uspokojenie. To jest druga szóstka, którą wyciągnęłam na królową monet, która też jakby wieszczy, że będziecie dalej szli. Czy będziecie chcieli pomagać, czy będziecie chcieli mówić o czymś, co jest ważne, istotne dla Was, to będzie wprowadzało taką atmosferę spokoju po jakimś czasie, który jest burzliwy. Taką stabilizację, połączenie też z naturą, z Waszą naturą, tak? Bo tutaj mamy ten żywioł ziemi mocno wyeksponowany. Jeśli chodzi o króla, jeszcze też dołożę jedną kartę, bo czemu nie? Rycerz mieczy. Tutaj podjęcie jakiegoś takiego działania, które mm, pozwoli Wam się czegoś nowego też nauczyć, czyli poeksperymentować, może coś poczytać, może mm, zechcieć zostać ekspertem w jakiejś nowej dziedzinie, tak? Różne tutaj mogą być fascynacje, które się pojawią, wymanifestują. Podjęcie decyzji, bo król to też jest na drzewie życia Chokma, tam gdzie są dwójki, więc może to być taka potrzeba jakiegoś podjęcia jakiejś decyzji, która będzie Was chciała ukierunkować w stronę większej wiedzy i tego, co można jeszcze będzie osiągnąć. Ok. Czyli tak, podsumowując, sprawiedliwość będzie dla Was łaskawa. Będziecie umieli tutaj utrzymywać ją w równowadze. Jeśli będzie coś się zmieniać, to będzie zmieniać się na dobre.
Chodzi tylko o to, żebyście nawet kiedy nie widzicie sensu w jakimś wyroku czy w osądzaniu, żebyście sami nie osądzali, żebyście utrzymywali swoją energię w pozycji takiego kogoś, kto ma sukces, kto czuje się, czuje się w odpowiednim miejscu, na odpowiednim stanowisku, nawet jeśli ono nie jest wysokie, czy w ogóle nie jest jakimś super stanowiskiem, ale robi swoje, tak? Tutaj mam wrażenie, że za to, że robi się to, co do mnie należy, otrzymujemy taką właśnie zapłatę, bardzo dobrą, w postaci właśnie doświadczeń. No i cesarz to jest ekspansja. Myślę, że bardzo mi tu wybrzmiewa to jako taki awans. Może właśnie społeczny, może w pracy. To wszystko od Was zależy i od tego, co przeżywacie. No dobrze, to jeszcze teraz na koniec karta wyroczni. Zacznij swoją podróż, czyli zrób pierwszy krok. Czyli mamy tutaj sytuację takiego nowego początku, czyli może właśnie zwycięstwa i na tym zwy- zwycięstwie będzie budować się kolejny etap. Czyli jakby wychodzicie tutaj w jakąś taką nową sytuację i szóstka mieczy zapowiada, że właśnie jest to taka podróż, gdzie będziecie w takim stabilnym, spokojnym nastroju, czy, czy w takim, w takiej stabilnej energii waszego jestestwa będziecie szli po swoje, po nowe doświadczenia. I myślę, że ten marzec się tak jawi i może nawet będzie to jakaś podróż, która będzie ukoronowana jakąś inspiracją. Może otworzy się tutaj coś, co pozwoli Wam doświadczyć ogromnego bogactwa, połączenia też z naturą i odblokuje się tutaj całkowicie ten worek pełen różnych dóbr. <laughs> Także życzę Wam, żeby to był taki miesiąc bardzo dobry, obfity. I wszystkiego dobrego. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam.